Detektyw Gray bez swojego telefonu nie miał pracy, znów przymierał głodem i pomyślał: muszę coś z tym zrobić. Udał się więc nad jeziorko, do którego wrzucił telefon. Zrobił tam grzebu, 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 ale telefonu nie znalazł. Znalazł za to naukowca. A naukowiec powiedział mu wprost: Panie, my tu od lat lejemy takie radioaktywne rzeczy do tego bajorka i tu różne rzeczy z tego wychodzą. Wiedział już, że telefon przeszedł przemianę. Nie wiedział jednak w co. Wiedział, że tu tropem będzie kolor czerwony. Idąc właściwie bez tropu, pierwszą postacią, na którą się natknął, był Gray zapytał: Czy to ty jesteś moim telefonem? Tajemnicza postać jednak nie odpowiedziała, a po prostu sobie odeszła. Gray to szybko pobiegł za nią, przekroczył magiczną bramę i przeniósł się do dziwnej krainy. Panowie, to ja? Co się stało? Gdzie ja jestem? Ci mówię, kolego. Uważaj, to TNT!